Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Bogdan Sadowski, dzień dobry. Witam także w studiu naszego gościa Jarosław Porwich, pełnomocnik wojewody lubuskiego do spraw rozwoju inwestycji oraz kandydat na posła z list Prawa i Sprawiedliwości.
Ósme miejsce na liście Prawa i Sprawiedliwości, tak jest.
Wczoraj odbyły się dwa chyba największe spotkania przedwyborcze dwóch największych ugrupowań. W Warszawie miał miejsce Marsz Miliona Serc organizowany przez Platformę, natomiast w Katowicach Konwencja Prawa i Sprawiedliwości. Używając terminologii sportowej, kto wygrał, kto wypadł lepiej?
Znaczy wie pan, no mi serce bije w stronę prawej strony sceny politycznej, także zdecydowanie tutaj yy, podobało mi się to, o czym mówiono w katowickim Spodku na konwencji Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dobre wystąpienie pana premiera Mateusza Morawieckiego, bardzo dobre yy, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, no i jeszcze innych mówców, Dominik Tarczyński. No było naprawdę bardzo ładnie, bardzo podniośle, no i mówiono o rzeczach naprawdę konkretnych, merytorycznych, punktowano opozycję, mówiono o tym, czego dokonało Prawo i Sprawiedliwość, także, także to, to, to pełna hala w Spodku z biało-czerwonymi flagami no robiła naprawdę wielkie wrażenie. Co się tyczy natomiast tego marszu w Warszawie, no to powiem tak, no jakby to <laughs> powiedzieć, no nie zaskoczyło mnie niczym to wydarzenie, tak, no bo te wystąpienia, te, te okrągłe słówka w wykonaniu Donalda Tuska czy, czy pana Kołodziejczaka, takie to było po prostu w mojej ocenie bardzo, bardzo słabe i takie, takie no nie zaskoczyło niczym pozytywnym, tak, nie było w tym pozytywu, tak. Oglądałem też relacje w internecie, gdzie, gdzie rozmawiano, próbowano rozmawiać z uczestnikami tej demonstracji w Warszawie i powiem tak, no tyle nienawiści, tyle agresji, to, to ja nie wiem, skąd to się bierze, ja tego naprawdę nie rozumiem, że Polacy mogą być tak przeciwni innym Polakom, którzy po prostu myślą inaczej, którzy chcą postępować inaczej, tak, po polsku po prostu.
A frekwencja, a frekwencja, bo tutaj też toczy się już dyskusja od wczoraj, jeśli chodzi o frekwencję. Był milion osób, czy nie w pana ocenie?
No panie redaktorze, że ja słyszałem, ja słyszałem to, co, to, co mówi policja, tak, że to było około stu tysięcy osób. No, można powiedzieć, że to sukces frekwencyjny, no bo tyle, co generalnie na Marszu Niepodległości. Ja byłem wielokrotnie uczestnikiem Marszu Niepodległości, no i rzeczywiście to była taka zbliżona, zbliżona, zbliżona liczba, także, także frekwencja nie zaskoczyła.
Ale ja chcę zwrócić uwagę na co innego, że nie odpalono żadnej politycznej bomby, a tego się spodziewaliśmy zarówno w Katowicach, jak i w Warszawie.
No tak, rzeczywiście nic takiego się nie pojawiło. Ja myślę, że jeszcze nie jedna bomba będzie odpalona, bo, bo powiem tak, jeszcze dwa tygodnie kampanii wyborczej. Yy, jeszcze sztaby na pewno pracują nad różnymi yy, akcjami, które, które miałyby, które mają przyciągnąć elektorat do siebie. Yy, będą odpalone bomby, będą odpalone bomby. Ja nastawiam się bardzo też na, na jutrzejszą emisję filmu Reset, tak, no bo ten film naprawdę miażdży, miażdży i, i obnaża tą obłudę Platformy Obywatelskiej i Donalda Tuska. Mówi, jak po prostu, jak prowadzono wtedy politykę, tak, politykę uległości względem Rosji, tak naprawdę na życzenie Niemiec, tak, i to, to ten film bazuje nie tylko na tym, co mówi profesor Cenckiewicz czy, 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 czy redaktor Michał Rachoń, ale bazuje na dokumentach, które wtedy właśnie zostały wytworzone za, za czasów rządów Platformy Obywatelskiej. Także, także tam, tam jest mowa o faktach i, i dobrze by było, żeby Polacy się po prostu zapoznali z tym, jak wiernopoddańczą politykę prowadził Donald Tusk względem Niemiec, względem Rosji. To jest zatrważające, zatrważające, przerażające, niesamowite.
No to, to skoro wywołał pan temat filmu, filmów w tym momencie, to nie omieszkam zapytać o film Agnieszki Holland Zielona Granica. Pan oglądał, słyszał o nim jakieś opinie, jakieś fragmenty pan widział?
Ja oglądałem, oglądałem fragmenty i powiem tak, oczywiście do kina nie pójdę, bo nie będę dokładał najmniejszej złotówki do tego anty, anty, antypolskiego filmu. No to jest, to jest, to jest, to jest coś niesamowitego.
Bo wie pan, żeby oceniać, trzeba zobaczyć.
Panie redaktorze, no tak mówi właśnie y, Platforma Obywatelska, natomiast, natomiast ja oglądałem fragmenty mhm.
Mhm.
chociażby, te co są publi- te, co są dostępne i w internecie, między innymi, no to powiem tak, no, no, rzucanie ciężarną kobietą przez polskich pograniczników albo dawanie migrantom y, do napicia się wody ze szkłem, no, no powiem tak, no nic nigdy tak, takiego nie miało miejsca. Ja znam też wielu pograniczników, rozmawiam z nimi, powiem tak, i tak nasi pogranicznicy z migrantami postępowali bardzo, bardzo delikatnie i to się nijak ma do tego, co, co pani Holland przedstawiła w tym, w tym antypolskim filmie, antypolskim filmie i to jest naprawdę oburzające, że, że takie coś po prostu powstaje, że takie coś po prostu jest emitowane i tak naprawdę kompromituje się w ten sposób Polskę i Polaków i, i ten film po prostu puszczany w innych krajach tak na, naprawdę bardzo mocno psuje wizerunek Polski i Polaków i to jest naprawdę bardzo smutne, że, że Polacy w tym filmie występują, że, że pani reżyser coś takiego.
Ale wielu Polakom ten film się podoba, no i to wie pan, no trudno to jakoś yy, tutaj poukładać.
No tak, no, no wielu Polaków też twierdziło, wielu Polaków, wielu Polakom też się podobało to, co powiedział Frasyniuk, że, że żołnierze polscy i Straż Graniczna to są śmieci, tak.
No i jednym się podoba, drugim się nie podoba. Tak jest przy każdym filmie.
Obrażano w różny sposób mundur Wojska Polskiego, yy, biało-czerwoną, tak naprawdę, no tak być nie powinno. No Polak tak po prostu nie postępuje, dlatego jestem tutaj supermaniaka, będę twierdził, że, że to są antypolacy po prostu.
Ceny towarów i usług konsumpcyjnych we wrześniu wzrosły o osiem i dwie dziesiąte procent. Tak więc we wrześniu tempo wzrostu cen jest po raz pierwszy od lutego jednocyfrowe. Taką mamy inflację. I takie pytanie mi się ciśnie na usta, czy skoro jest tak źle w kraju, jak to mówi cała opozycja, to dlaczego wskaźniki pokazują coraz lepszy stan gospodarki?
No wie pan, no, no właśnie, to jest punkt widzenia, zależy od punktu siedzenia.
Jak pan myśli? To jest kiełbasa wyborcza, czy...
Ja powiem tak, no niektórym, niektórym, panie redaktorze, nie podoba się to, że jest pięćset plus, że będzie od przyszłego roku osiemset plus, tak?
O, czy...
Mi się osobiście podoba, tak, że strumień pieniędzy trafia do polskich rodzin, szczególnie tych, które, które, które mają na utrzymaniu dzieci, tak?
Ale, ale czy spadek inflacji jest pozytywnym sygnałem?
Nie, no bardzo pozytywnym sygnałem, tak jak pozytywnym sygnałem jest w mojej ocenie to, że od przyszłego roku płaca minimalna będzie wynosić tysiąc, cztery tysiące dwieście czterdzieści dwa złote, później od pierwszego lipca cztery tysiące trzysta złotych. Innym też się to nie podoba, tak?
No wczoraj nawet taką wypowiedź słuchałem.
Niektórym się nie podoba, że, że młodzi ludzie są zwolnieni ci do dwudziestego szóstego roku życia z podatku, tak? No niektórym to się nie podoba, tak? Mi się to bardzo podoba, tak? Dlatego po prostu jestem tu, gdzie jestem, jestem w Prawie i Sprawiedliwości, jestem, jestem tak naprawdę no, człowiekiem, który, który podpisuje się pod tym, co mówi premier Mateusz Morawiecki, tak? Jest to dla mnie honor i zaszczyt, że, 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 że nasza znajomość utrzymuje się, trwa.
A jak, a jak, a jak odbiera pan tę te opinię, że spadek inflacji jest sztucznie tworzony poprzez niskie ceny paliw między innymi?
Panie redaktorze, no przyjmuje się różną narrację w kampanii wyborczej. No jeżeli, jeżeli inflacja wynosi już osiem procent, tak, to sprawy idą w dobrym kierunku. Platforma wieściła, że to będzie, że ta inflacja dojdzie do kilkunastu, a nawet do dwudziestu procent. No co okazuje się bzdurą, tak, no, no, no widać czarno-białym po prostu, jak jest, jeżeli ktoś po prostu myśli zdroworozsądkowo, no to nie podda się tej narracji, tak, szkodliwej na- narracji dodatkowo.
No, też mówi się o tym, że rząd utrzymuje, zaniża ceny, jeśli chodzi o paliwo, jeśli chodzi o, o, o prąd w tym momencie, stąd niższa inflacja. Ale analitycy z kolei z drugiej strony też mówią swoje i mówią co innego, że jeszcze w tym roku obniży się inflacja do siedmiu procent, a od połowy przyszłego roku będzie się stabilizować w przedziale pięciu do sześciu procent.
Panie redaktor, no bo będzie się stabilizować, rząd panuje nad sytuacją i powiem tak, no jeżeli komuś się nie podoba, że paliwo jest coraz tańsze, no to, no to powiem tak, no współczuję temu komuś, tak.
Mamy w tej chwili gorącą kampanię wyborczą. Politycy no, na pewno wspinają się na wyżyny, licytując się na programy i obietnice wyborcze. Jak pan ocenia tę kampanię wyborczą, w której zresztą sam pan uczestniczy?
Uczestniczyć, to naprawdę bardzo dużo sił mnie to kosztuje i tutaj na antenie też chciałbym, korzystając z okazji, no podziękować wszystkim, wszystkim, wszystkim tym, którzy wspierają też moją kampanię wyborczą, kampanię wyborczą w ogóle Prawa i Sprawiedliwości, bo tych ludzi, przyjaciół, członków rodzin, którzy się angażują w kampanię, jest całe mnóstwo, to widać gołym okiem i w przypadku no, wszystkich pra- praktycznie kandydatów. To jest ciężka kampania, rozmawiamy, rozmawiamy z ludźmi, jeździmy w teren, do miast, miasteczek.
No i co mówią ludzie? Co mówią ludzie, jak rozmawiacie?
No wie pan, no niektórzy mówią, że po prostu no, kibicują nam, pokazują, że, że, że po prostu wspierają nas bardzo, bardzo mocno, ale są też tacy, którzy po prostu y, Krzyczą na nas, wulgaryzują, tak? No, tutaj moja ekipa była chociażby w Słubicach, usłyszała naprawdę nieparlamentarne słowa kierowane w ich kierunku, ale jak się podejdzie do, te, do takiego delikwenta i się zapyta, no co masz do Prawa i Sprawiedliwości, powiedz, jakie masz argumenty, co ci się nie podoba i tak dalej, no to nie, zna, nie, nie znają odpowiedzi na to pytanie, nie, nie potrafią odpowiedzieć, tylko mówią, ty pisior jesteś i na tym się dyskusja kończy. No i to jest smutne, tak?
Słyszałem taką opinię politologa, że ta kampania jest nudna. Wie pan dlaczego? Bo jest dwóch aktorów, głównych dwóch aktorów po dwóch stronach barykady politycznej, którzy przez trzydzieści lat powiedzieli wszystko i są wtórni. Co pan o tym sądzi?
Nie, ja myślę, że jednak tutaj, no my tutaj jako Prawo i Sprawiedliwość mamy, mamy jasny przekaz wysyłany do Polaków i on jest prosty, konkretny, czytelny, tak? No, że tak naprawdę no, Polska, Pols, polski interes jest najważniejszy, że bezpieczeństwo polskich rodzin, polskich kobiet jest najważniejsze, że musimy wspierać rodziny, bo to jest podstawa tak naprawdę egzystencji, podstawa naszego narodu i tak dalej.
A przedsiębiorców?
To jest, na, na, natomiast, słucham?
A przedsiębiorców też musimy wspierać?
Nie no, wspieramy przedsiębiorców, wie pan, ja...
Bo przedsiębiorcy na przykład są niezadowoleni. Ja słyszałem takie zdania wczoraj, takie opinie, że jak będzie podwyżka płacy minimalnej, to znowu... I to był akurat przedsiębiorca, który powiedział, znowu ja za to zapłacę.
No natomiast ja rozmawiam z wieloma przedsiębiorcami, z wieloma przedsiębiorcami byłem w Warszawie, tak, i pomagałem im rozwiązać swoje problemy, bo to naprawdę już trzeba liczyć w dziesiątkach tych przedsiębiorców, no tyle ich było. Yy, ja powiem tak, no przedsiębiorcy też to są ludzie, którzy są naprawdę bardzo, bardzo rozsądni, zdrowo, zdrowo myślący. Yy, I oni też potrafią ocenić różne zjawiska na rynku. No i oceniają i, i, i ja słyszę bardzo pozytywne oceny w stronę postępowania rządu, tak, że, że to są decyzje, które są racjonalne, niektóre są konieczne, tak, no ale oczywiście nie wszystkie li tylko sprzyjają przedsiębiorcom, tak, no bo trzeba pamiętać też o pracownikach, tak, no to jest, to jest jak gdyby też bardzo ważny element i, i podwyżka płacy minimalnej to jest coś, na co czekaliśmy przez długie lata. Za Platformy Obywatelskiej ta płaca minimalna była strasznie, strasznie niska, tak naprawdę wystarczyła tylko na zwykłą wegetację, a nawet na to nie starczało bardzo często. No, yy, przypomnę tylko, no, płaca yy, trzy pięć złotych na godzinę, no to po prostu to było poniżej godności, poniżej ludzkiej godności, tak?
Ale wie pan, co mówi druga strona, że, ale druga strona mówi, że były niższe ceny, tak? Wszystkie opłaty były niższe.
Panie redaktorze, no, czas nie stoi w miejscu, tak? No, no, idzie do przodu, natomiast, natomiast tutaj musimy zadbać też o pracowników, musimy, musimy jak gdyby no, robić wszystko, żeby Polakom żyło się lepiej, tak? No nie tylko musimy bazować na, na, na jakichś takich liberalnych rozwiązaniach, no bo to do, nas do niczego nie doprowadziło. Przede wszystkim nie moglibyśmy ochronić też osób słabszych, tak? Osób mniej sytuowanych, tak? Tak, takich, którzy potrzebują pomocy, a takich jest naprawdę w Polsce bardzo dużo, bardzo, bardzo wielu i, i, i my się jak gdyby na tym bardzo mocno też koncentrujemy. No i tak, tak być powinno. No.
A czy można już teraz powiedzieć, czy kto będzie rządził po wyborach w Polsce?
Prawo i Sprawiedliwość <laughs> będzie rządziło po wyborach w Polsce, co do tego jestem przekonany.
Ale są, sondaże w tej chwili pokazują wynik nierozstrzygnięty.
Z delikatnym wskazaniem na Prawo i Sprawiedliwość, ale to, to, to nie przesądza.
No ja widziałem, ja, ja widziałem takie dane, które mówią, że wygrywamy z Platformą Obywatelską dziesięcioma punktami procentowymi, także ja jestem pełen, op- pełen optymizmu i myślę, że, i myślę, że pełen optymizmu na przyszłość Polski będę, będę z taką, z taką, z takim optymizmem też podchodził po piętnastego października, kiedy będą, przypomnę, i wybory, i bardzo ważne referendum, tak, w którym odpowiemy na cztery bardzo istotne pytania i to będą pytania wiążące dla tych, którzy będą rządzić Polską, tak.
A co, a co się stanie, jak okaże się, że Prawo i Sprawiedliwość samodzielnie może nie rządzić? To, to, to również pokazują sondaże.
Damy radę, panie redaktorze, już robimy pewne przymiarki pod pewne zadziałania, które, które spowodują, że, że będziemy w dalszym ciągu u władzy i, i tak naprawdę zadbamy o bezpieczeństwo i ekonomiczne, i społeczne Polski i Polaków.
To jeszcze krótko jeden temat, bardzo nośny temat w tej chwili, bo powrócił temat relokacji emigrantów do poszczególnych krajów Unii Europejskiej, czego efektem ma być pakiet migracyjny. Przepisy mają zakładać między innymi obowiązkową solidarność, cytuję, i relokowanie emigrantów albo kary, no, jeszcze tego nie ustalono, ale to może być na przykład dwadzieścia tysięcy euro za każdego nieprzyjętego emigranta. I teraz pytanie, czy ten pakt ostatecznie zmusi Polskę do przyjmowania nielegalnych imigrantów?
Nie zmusi już premier Mateusz Morawiecki jasno i wyraźnie zapowiedział, że nie dopuścimy do tego, żeby tu migranci się nielegalnie pojawili na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. I nie dopuścimy do tego, bo to by powtórzył się wtedy scenariusz taki, jaki ma miejsce chociażby w Szwecji, czy w Niemczech, czy we Francji, gdzie tak naprawdę bezpieczeństwo, bezpieczeństwo jest na bardzo marnym poziomie.
To będziemy płacić.
My nie powtórzymy tego scenariusza tutaj w Polsce, absolutnie. Tutaj możemy co do tego być na, na, na pewno pewni.
Czy w takim razie referendum teraz, to polskie referendum nabiera nowego znaczenia, jeśli chodzi o pytanie o imigrantów?
Ma wielkie znaczenie, bo, bo, bo powiem tak, no Unia Europejska zamiast skoncentrować się na uszczelnieniu granicy Schengen, tak żeby nielegalni imigranci się tutaj nie pojawiali na terenie Europy, no to koncentruje się na jakichś po prostu popierdółkach, tak? Rozmawia o rzeczach, o rzeczach marginalnych. Yy, natomiast, natomiast tak jak mówię, no my, my musimy skoncentrować się na tym, żeby na interesie Polski i Polaków, bo tak naprawdę jeżeli ktoś się łudzi, że w Unii Europejskiej tylko się mówi, jak gdyby przyświeca tym rozwiązaniom, które są tam wprowadzane, etyka, moralność i szeroko rozumiana solidarność, to jest w błędzie. Każdy tam, każde państwo dba tam o swój własny interes. Oczywiście hegemonem są Niemcy, natomiast my musimy jako, jako rząd Rzeczpospolitej Polskiej bardzo mocno walczyć o polskie interesie, o polskie interesy, a w interesie Polski i Polaków, polskich rodzin, kobiet jest to, żeby nielegalni imigranci się nie pojawili w Polsce.
A czy to, że strona niemiecka wprowadziła wyrywkową kontrolę na polskiej i czeskiej granicy, co się zresztą stało także po drugiej stronie, Jest czy nie jest elementem kampanii wyborczej w Niemczech i próba pokazania, skąd biorą się nielegalni imigranci?
Tak, no partia A F D rośnie w siłę i teraz S P D, które rządzi w wielu landach, gdzie odbywają się wybory, tak, no to próbuje pokazać swoją hardość, próbuje pokazać swój kręgosłup i swoją taką stanowczość, tak. No i stąd też między innymi takie wielkie wow i obwieszczanie, że kontrole na granicy będą wzmożone i że to spowoduje lepszą sytuację, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w Niemczech.
No, niemiecki kanclerz twierdzi, że kontrola na granicy to wynik domniemanej afery wizowej w Polsce.
Tak, jedna wielka bzdura. Kanclerz też tutaj bardzo, bardzo gubi się w swoim przekazie, bo, bo bardzo mówi rzeczy sprzeczne ze sobą, a przede wszystkim niezgodne z prawdą, tak. My w Polsce wiemy, jak jest, na, nam nikt nie musi wskazywać, którą drogą mamy iść, tak. To wszystko. <laughs>
Zatem kończymy rozmowę. Jarosław Porwich, pełnomocnik do spraw rozwoju inwestycji, pełnomocnik wojewody lubuskiego do spraw rozwoju inwestycji oraz kandydat na posła od list Prawa i Sprawiedliwości. Był naszym porannym gościem.
Miejsce ósme na liście Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo zapraszam, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.